Mediacja w sprawach rodzinnych. Konflikty w rodzinie. Konflikt rodzinny charakteryzuje się wielowątkowością oraz długim okresem narastania problemu, dotykającym bliskiej relacji pomiędzy ludźmi o charakterze społecznym i psychologicznym. Przedmiot mediacji w sprawach rodzinnych: pojednanie małżonków, zaspokojenie potrzeb rodziny, sposoby sprawowania władzy rodzicielskiej po rozwodzie, kontakty z dziećmi, sprawy majątkowe pomiędzy małżonkami, ustalenie planu rodzicielskiego dziecka po rozwodzie. Mediacja jako instrument do rozwiązywania konfliktów relacji w rodzinie. Konflikty relacji pomiędzy małżonkami, rodzicami, rodzeństwem, rodzicami a dziećmi, innymi członkami rodziny. Mediacja jest to forma rozwiązywania sporu przy udziale bezstronnej osoby trzeciej, mediatora. Mediacja w sprawach rodzinnych. Mediacja rodzinna jest procedurą rozwiązywania sporów, w której bezstronny i neutralny mediator pomaga członkom rodziny w wypracowaniu wzajemnego porozumienia. Kto może zostać mediatorem w sprawach rodzinnych? Mediatorem może zostać zgodnie z artykułem 183 Kodeksu Postępowania Cywilnego osoba fizyczna mająca pełną zdolność do czynności prawnych, korzystająca w pełni z praw publicznych. Mediator powinien posiadać wiedzę teoretyczną oraz praktyczne umiejętności w zakresie prowadzenia mediacji, mając na uwadze specyfikę spraw rodzinnych. Rola mediatora w mediacji. Mediator jest moderatorem rozmowy prowadzonej przez strony. Usuwa bariery komunikacyjne. Pomaga w osiągnięciu dobrowolnego porozumienia. Mediator nie posiada władzy podejmowania decyzji merytorycznych za strony. Zasady mediacji: dobrowolność, poufność, bezstronność mediatora, neutralność mediatora, szybkość procedury, równość stron.
Dlaczego strony konfliktu rodzinnego powinny korzystać z mediacji? Mediacja zapewnia trwałość uzgodnień. Mediacja zapewnia staranną analizę wzajemnych potrzeb członków rodziny. Mediacja jest szybszą formą rozwiązywania sporów niż postępowanie sądowe. Cel mediacji w sprawach rodzinnych. Stworzenie stronom warunków do wypracowania wzajemnego porozumienia. Podjęcie próby zakończenia konfliktu w sposób ugodowy. Poszukiwanie konstruktywnych rozwiązań możliwych do zastosowania. Realizacja zasady win-win, każdy ze stron konfliktu czuje się wygrana. Złagodzenie i wygaszenie sporu. Zasada win-win. Zalety mediacji w sprawach rodzinnych. Odformalizowana procedura. Szybkość postępowania. Odbudowa wzajemnych relacji. Trwałość uzgodnień. Tonowanie napięć emocjonalnych. Umożliwienie współpracy lub współdziałania dla dobra rodziny. Osiągnięcie wzajemnego porozumienia. Plan rodzicielski wypracowany w mediacji. Miejsce zamieszkania dziecka i kontakty z drugim rodzicem. Kontakty dziecka z innymi osobami. Udział rodziców w istotnych decyzjach dotyczących dziecka. Zasady wychowawcze. Partycypacja rodziców w kosztach utrzymania dziecka. Opieka zdrowotna. Skutki zawarcia ugody mediacyjnej. Ugoda zawarta przed mediatorem po jej zatwierdzeniu przez sąd ma moc prawną na równi z ugodą zawartą bezpośrednio przed sądem. Ugoda mediacyjna zatwierdzona przez sąd stanowi tytuł egzekucyjny, który podlega wykonaniu w drodze egzekucji komorniczej. Ugoda zawarta w mediacji powinna być zgodna z prawem i zasadami współżycia społecznego. Nie zmierzać do obejścia prawa, być zrozumiała i nie zawierać sprzeczności. Mediacja jest od stycznia 2020 roku nieodpłatną usługą świadczoną w punktach nieodpłatnej pomocy prawnej i obywatelskiej.